Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj jesteśmy w Szczecinie u Fejciego, gdzie właśnie u niego będziemy, słuchajcie, próbować ulepszyć ten skład i to nie będzie proste zadanie, jak widzicie. Fejci znalazł się w tym odcinku z uwagi na to, że u niego w listopadzie trafiliśmy najlepszy, yy, najlepszy i najdroższy, najdroższy traf w danym momencie. To był Rodri dziewięćdziesiąt dwa w momencie trafienia dwa przecinek siedem miliona, więc jeżeli wy chcielibyście wziąć udział, to oczywiście na imprezkach na Discordzie możecie mi udostępniać swoje paczki i chętnie wam otworzę. No i oczywiście w grudniu top traf miesiąca również trafi do odcinka w styczniu. Także moi drodzy, my przychodzimy na rozgrzewkę do piczków, bo trochę pików mamy tutaj do otwarcia, no i mam nadzieję, że coś piki ciekawego nam pokażą, a następnie już do paczek. No i moi drodzy, przechodzimy do pierwszego piczka, osiemdziesiąt cztery plus jeden z pięciu. Tutaj mamy Edersonika osiemdziesiąt osiem. Patrzymy, co będzie w drugim piczku. Oj, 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 ależ początek odcinka! Cristiano Ronaldo osiemdziesiąt dziewięć. Oj, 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 to będzie, słuchajcie, fenomenalny odcinek, mam wrażenie. Ale czy przebije poprzedni? Jeżeli nie widzieliście, słuchajcie, poprzedniego odcinka, to tam był traf nawet, e, trafy za ponad trzy miliony końców. Tutaj, póki co, jak widzicie, Cristiano Ronaldo już karta warta ponad czterysta tysięcy końców. I tu jeszcze Karczawi osiemdziesiąt dziewięć overall. Rewelacja. Przechodzimy, moi drodzy, do paczek, ale początek świetny. Dobra, jeszcze troszkę paczuszek, słuchajcie, za Rivalsy i nie tylko, dwa razy osiemdziesiąt pięć plus, mamy walkoucik, tu będzie lewy pomocnik Hiszpanii, czyli wiadomo, że to będzie Grimaldo. Teraz pytanie, czy to będzie podwójny walkout, czy pojedynczy, niestety pojedynczy, więc tutaj e, Grimaldo na pojedynczym walkouciku osiemdziesiąt sześć overall. Oprócz niego mamy inform, ale na poziomie osiemdziesiąt pięć, no więc nie najgorzej. Przechodzimy, słuchajcie, do kolejnej paczki, w której mam nadzieję, że będzie coś ciekawego. trzy razy osiemdziesiąt jeden plus, jest kolejny walkout, świetna wiadomość. Jest Endler osiemdziesiąt osiem, e, mamy Chile i zobaczymy, czy coś oprócz tego Chile też pojedynczy walkout, no ale jak walkout po walkoucie, to na pewno nie będziemy narzekać. Pani Endler osamotniona z Laporte. No i teraz dwie paki tutaj za nami, przechodzimy do trzeciej, trzy razy osiemdziesiąt dwa plus, to też jest potencjał na walkout, ale czy będzie, uwaga, jest walkoucik, kurczę, mamy hat-trick. Bramkarz Lisandro Martinez jako kolejny wjeżdża na rejony, a oprócz tego Martineza też tutaj niestety podwójnego walkoutu nie będzie, ale jeżeli będziemy mieli walkout po walkoucie, to na pewno nie będziemy, słuchajcie, narzekać. Także moi drodzy, bierzemy do klubu i lecimy dalej z tematem. Zobaczmy, co tutaj będzie. dwa razy osiemdziesiąt plus. Czwarty walkout z rzędu. To jest możliwe, co jest grane? Bramkarz Brazylia, Premier League, znowu Ederson albo Alisson. Nie wiem, co tutaj się dzieje, widzowie. Przed chwilą Ronaldo specjalny, tutaj teraz Alisson, w ogóle czwarty walkout z rzędu. Te paczki są naprawdę na niesamowitym poziomie foderkowym, więc tutaj myślę, że jeszcze jakaś ikona pewnie wleci. No ale zobaczymy, słuchajcie. Bierzemy oczywiście do klubu, no i patrzymy, czy może być piąty walkout z rzędu. Jeżeli tak by się stało, mamy rekord. Piąta paczka i...
Bez walkoutu. Widzowie, dwa razy osiemdziesiąt jeden plus, mamy Thundera, bo specjalnie też otwieraliśmy, słuchajcie, w ostatni dzień, yy, z uwagi na to, że ten event Thunder się kończy, a ten kolejny już nie będzie taki spektakularny, jak otwierać to na Thunderze. Thunder Mbappe, Thunder Gullity, Zidane i to wszystko do trafienia, ale tutaj yy, pojedynczy walkout Brazylijczyk yy, Dodo. Aj. No i teraz trzy razy osiem trzy plus, inform na walkoucie, mm, prawa obrona, ale W K S, Turururu, Premier League? A, najnowszy inform Diallo, który wyszedł w środę. Swoją drogą Diallo na P O hit, ale akurat ten Diallo ma fajne pozycje, bo tam jest I P P, P P S, <laughs> już nowe pozycje wymyślam, S P O, więc tam jest chyba z trzy inne takie fajne, ofensywne, e, dlatego Diallo są. Trzy razy, trzy razy osiemdziesiąt cztery plus, kolejna próba i kolejny walkout. No, powiem tak, foderkowo, Bella Fantastico, Ello i to będzie João Cancelo. E, João Cancelo na pojedynczym walkouciku wjeżdża tutaj i dwa razy osiem cztery. No i moi drodzy, pięć razy osiemdziesiąt cztery plus, tutaj liczymy na coś lepszego. Inform, L P. O, to chyba nie będzie nic lepszego. Jak Kundamanji? Czy to nie będzie Kundamanji? Wydaje mi się, że to może być ten kierunek. Zaraz się przekonamy. Jeszcze Gündogan, czyli podwójny walkout. Tak, a jednak, jednak. Kundamanji wjeżdża na rejony, proszę Państwa, i z Gündoganem. No i teraz, proszę Państwa, czternaście razy osiemdziesiąt dwa plus. Mamy walkoucik, kolejna paczuszka, jest bramkarz i będzie Martinez. Powiedziałem chyba Emiliano, to jest oczywiście Lisandro Martinez, e, osiemdziesiąt siedem overall i do tego jeszcze Kelly osiemdziesiąt sześć, także podwójny walkoucik, mile widziany, bo czasami w tych paczkach nawet nie ma walkoutu, co pewnie sami o tym wiecie, a oprócz tego no, trochę foderku. I kolejna paczka czternaście osiemdziesiąt dwa i mamy, słuchajcie, Thundera. W poprzednim <laughs> powiedziałem znowu, czekaj, czekaj, Belgia, ale seria. W poprzedniej <laughs> powiedziałem źle. To jest Emiliano Martinez, a nie Lisandro Martinez. Wykrzyknik dziadek, niestety, no widzowie. <laughs> Sprawdzałem waszą czujność. Więc Emiliano Martinez trafiony, no bo Lisandro, Lisandro oczywiście gra w Manchesterze United na S O. E, także tutaj, no to wiadoma, wiadoma sprawa. Kolejna paka, trochę tych foderków, walkoutów leci, ale, e, potem Ronaldo ciężko będzie trafić tutaj coś spektakularnego, chociaż, e, konto z poprzedniego odcinka, gdzie trafiliśmy kilka przepotężnych trafów za dosłownie miliony, to pokazało, że jesteśmy w stanie, e, robić tutaj takie, e, rzeczy, więc miejmy nadzieję, że, e, coś się nam tutaj jeszcze uda. Czaka w kolejnej paczce jako pojedynczy walkout. I mamy tu jeszcze T O T W osiemdziesiąt cztery plus. Będzie walkoucik, będzie napastnik, będzie Brazylia, João Pedro, tak jest, Premier League. No to musi być João Pedro tutaj bez niespodzianki, wjeżdża z Brighton.
osiemdziesiąt sześć, jest, jest. No i moi drodzy, zaczynamy. trzydzieści, dwadzieścia razy osiemdziesiąt plus, po tej paczce jeszcze będzie trzydzieści razy osiemdziesiąt plus. Mamy Elo, mamy Danię, mamy Bundesligę. To musi być maile na pojedynczym walkouciku osiemdziesiąt sześć plus plus, taki, że, e, ten inform jest wymienny, więc zawsze można go sprzedać, chociaż te informy w tej osłonie warte są nic. No i teraz trzydzieści razy osiemdziesiąt plus, jeszcze thunderowo. No widać, że jest blisko, jest blisko, ta Belgia pojawia się, ale niestety nie w pozycji S P, no bo tam też specjalny Kevin De Bruyne do zgarnięcia. No i mamy, słuchajcie, Marc Bartra, osiemdziesiąt pięć overall wraz z De Ketelaere. No i teraz pytanie, co jeszcze w środku może być ciekawego i specjalnego? I chyba nic. Moi drodzy, paczuszka za czterysta trzydzieści tysięcy. Od razu zaczynamy, słuchajcie, agresywnie. I będzie ikona w paczce za czterysta trzydzieści tysięcy S P D Holandia. To będzie Rijkaard, gram na głównym koncie, okej. Polecam Rijkaardzika. Tutaj ikony nie miało być w teorii w paczce, oczywiście szansa zawsze jakaś jest, ale mamy kolejny traf, który jak najbardziej jest ok. Rijkaard plus Hemp, Hemp warta, e, tyle co Quixel, oprócz tego, e, widzę tutaj Rijkaard ponad trzysta koła. Ok, troszkę walkoucików, więc będzie potem kontencik na ikonę. No i moi drodzy, kolejna paczka za czterysta trzydzieści tysięcy. Jest karta specjalna, oby Thibaut. Jest Thibaut, dobra, to dobrze, bo ten Gordon już nie mogę na niego patrzeć. Thibaut Courtois dziewięćdziesiąt overall. Wiemy jedno, tu musi być podwójny walkout. Pytanie, z kim ten Thibaut wyjdzie? Wyjdzie z Diallo. No i teraz pytanie, czy w środku będzie jakaś niespodzianka? Oj nie, chyba że w duplikacie. O Jezus Maria, przejdźmy do jeszcze innej paki. Dobra, to jedziemy z nią. Otwórzmy taką jedną. Moi drodzy, teraz paczka za dwieście osiemdziesiąt tysięcy, ona jest wymienna, więc spróbujemy teraz w tym kierunku podziałać i zobaczymy, czy coś się tutaj stanie po tej paczce. Myślę, że przejdziemy do tej najdroższej, najlepszej, na tej, na tą wisienkę na torcie tak zwaną pójdziemy. Słuchajcie, to będzie paka za czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale, e, najpierw, słuchajcie, Inform Horan z Inigo Martinez. Ojejku, no tak, paczka wymienna to już oczywiście musi być... A, to nie jest Horan, to jednak Lavelo. Tak, no Horan to gra przecież w lidze francuskiej, z tego co kojarzę. I są owszem informy, walkouty, ale nic z tego. Może jakaś ikona, chociaż ciekawa na wypożyczenie? Zerknijmy. Kin? Okej, no powiem wam, będzie, będzie, chociaż na te dziesięć spotkań taki Zizou, on, słuchajcie, warty gdzieś z pięć sześć milionów coinsów, więc tutaj taki malutki dodatek do tego, co trafiliśmy. No i proszę Państwa, paczuszka za czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy i będzie, moi drodzy, kolejna ikona? N K, Niemcy, tylko nie Klose, błagam, że chociaż dał Gerda Müllera, nie tego Klose, nie, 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 Bożeż ty mój, najlepsze jest to, że tu nie było gwarancji ikon. Ej, aha, Prince! Oj, oj, oj.
Nie było gwarancji ikon, ale lecą te ikony, Prince warta tyle co nic. E, tak patrzę, szukam czegoś grywalnego, są fajne walkouciki, ale niestety nic z tego. No i moi drodzy, na samo zakończenie jeszcze piczek za dwieście tysięcy coinsów. Powiem tak, już otwieram takie i tam była tragedia, ale tutaj mam nadzieję, że będzie coś lepszego. Uwaga, Trent, Furiś, Endler, Diallo i Rudiger osiem osiem. A, no to czas sprawdzić na wróżbę, jakie zakończenie. Jeszcze wróżba zakończona walkoutem. Będzie Sio i Włochy, to będzie Bastoni. Już w ogóle zaczęliśmy otwierać przed dziewiętnastą na starym evencie, otwieram już na nowym evencie, yy, więc tutaj zrobiliśmy takie, żeby być pomiędzy. Włochy, Włochy, Włochy. Powiem tak, jeżeli byłby tutaj Paolo Maldini, na pewno nikt tutaj nie miałby tego za złe, że taki Maldini poleci. No i leci, proszę państwa, paczka z ikoną N K Francja Thierry, ale może być chyba Trezeguet. Zobaczymy. Oby nie Trezeguet, błagam, nie Dawid Trezeguet. Chyba że Trezeguet został usunięty z gry. Cantona, właśnie! Czy Trezeguet nie został usunięty z gry? Zapomniałem o tym, nie wiem, ale jest Eric Cantona, więc rewelacyjna historia na samo zakończenie tego odcinka. Ronaldo, Cantona, niesamowite rzeczy się tutaj podziały, a jeszcze prędzej był Frank Rijkaard, jeden trzy miliona Cantona. Co się dzieje w tych ostatnich odcinkach? To ja nie mam pytań, widzowie, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby wziąć udział w kolejnym odcinku. No i moi drodzy, zobaczmy, jak tego Erika Cantonę umieścimy, bo będzie spory dylemat. Coś będzie trzeba pokombinować z tym Cantoną, z uwagi, że jego pozycje, no właśnie, są. I jeszcze Cristiano Ronaldo, Matko Boska. Tu będzie trzeba, widzowie, chyba zrobić zmianę formacji. Może macie jakieś propozycje, jak umieścić Viniego, Mbappe, Figo, Ronaldo, Cantonę? Napiszcie wasze propozycje, co tutaj wykombinować. A my widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku. Może w innym mieście? Zobaczymy. Pa, pa!